Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj poza warsztatem. Jak widzicie, troszeczkę niestandardowo. Mówią, że z rodziną najlepiej wychodzić na zdjęciach, no ale czasem, gdy proszą, trzeba powiesić szafkę. Ja co prawda nie kręciłem realizacji z montażu tej szafki, jest to szafka z płyty wiórowej. Jak wiecie, takich filmów nie kręcę, czegoś takiego Wam nie pokazuję, ale myślę, że montaż samej szafki jak najbardziej można pokazać, bo pewnie nie jeden z Was chciałby też sobie szafkę zamontować i chciałby zobaczyć, jak to zrobimy. Montować ją będziemy na tej ścianie z tyłu. Jak widzicie, laser już tutaj mam odpalony. Będę musiał zaznaczyć sobie miejsca, w których będę wiercił, a będziemy wiercić zarówno jak i w kafelkach, jak i w murze, a będziemy też to montować na takiej listwie, standardowej listwie, na której montuje się szafki tego typu, czy też szafki kuchenne. Także to zobaczycie w dalszej części filmu. Żeby nie przedłużać tego wstępu, biorę moją listwę, biorę taśmę, zaznaczam miejsca, w której ona musi być, bo ta szafka będzie oczywiście węższa niż ta wnęka, która tutaj jest, więc ta listwa jest węższa. Muszę zaznaczyć mniej więcej tak, żeby ona była w środku, a najlepiej nie mniej więcej, a dokładnie, żeby była w środku. No i wiercimy otwory. Myślę, że pokażę Wam, czym będę wiercił w kafelkach. Mam specjalne do tego takie właśnie wiertło, także zaczynamy. I moi drodzy, tak jak widzieliście, zaznaczyłem już sobie miejsca, w których będę wiercił miejsca pod kołki. Natomiast sytuacja tu nie jest taka prosta, ponieważ w pierwszej kolejności mamy kafelki, następnie mamy płytę karton gipsonową, ale nie jedną, a kilka sztuk, ponieważ było trzeba tą ścianę troszeczkę wysunąć w tą stronę, a dopiero potem jest mur, więc tak naprawdę śruby, które zakupiłem, mają 12 cm, są naprawdę długie, żeby do tego muru dostać się, żeby to nie wisiało na samej płycie i na samych kafelkach. Natomiast w kafelkach będziemy wiercić takim oto wiertłem. Nie wiem, czy będzie to widoczne dla Was, czy też nie. Mam nadzieję, że mi zaraz to... O!
Tego typu wiertło. Jest to wiertło właśnie do wiercenia w kafelkach. Natomiast trzeba je też odpowiednio chłodzić, więc przygotujcie sobie, gdy takie coś będziecie robić, oczywiście jakiś pojemnik z wodą i co jakiś czas trzeba to wiertło schłodzić. Będzie to na pewno przedłużało żywotność tego wiertła. Dobrze, ja idę po wodę i zaczynamy wiercić. No i moi drodzy, szafka powieszona. Tam u góry przy tych haczykach mamy dwie śruby. Jedna służy do dociągnięcia jej do szyny, natomiast drugą podciągamy szafkę do góry. Tak naprawdę ona jest do regulacji i możemy sobie ustawić tak, żeby na przykład gdybym powiesił ją krzywo i na przykład tu był inny wymiar, a tu był inny i taki też miałem, wyregulowałem i sobie mogłem ustawić tak, że ona wisi teraz w pionie, a odległości między ścianą a szafką są równe. Także to mamy zrobione. Następnie będziemy wieszać, a w zasadzie wiercić otwory pod haczyki na półki. W tym miejscu zamontujemy sobie dwie półki. Jedna będzie na wysokości, zaraz Wam powiem dokładnie, około 24-25 cm będzie pierwsza półka, druga będzie troszeczkę wyższa, żeby tam można było większe przedmioty dać i to, co zostanie, to będzie ostatnia górna. Dobrze, ja biorę laser, sobie zaznaczę, żeby mieć wszędzie ładnie równą linię i montujemy pierwszą półkę.
Półki już mamy zamontowane. Można oczywiście je na tych haczykach przykręcić od dołu. Ja na razie tego nie będę robił, ponieważ być może będą one jeszcze wyciągane w celu, nie wiem, posprzątania, wytarcia. Natomiast te kątowniki mają takie zaślepki. Podejrzewam, że wielu z Was je zna. Plastikowe zaślepki, możemy je sobie tutaj wsunąć i to właśnie czynimy. Zrobimy to od spodu. Będzie to ładnie wyglądało. Za chwilę też pokażę Wam, jak to wygląda z bliska, ale najpierw sobie wsunę wszystkie zaślepki. I moi drodzy, szafka zawieszona, szafka skończona. Zrobiłem jeszcze uchwyty. Tego nie kręciłem. Jak zamontować takie uchwyty, pokazuję Wam w filmie, gdzie robię kredens. Także jeżeli ktoś jest ciekawy, w jaki sposób to można zrobić dobrze, żeby te nasze otwory pod śruby były dobrze wywiercone, tam pokazuję, jak to zrobić, więc zachęcam, żeby zerknąć do tego filmu, jeśli ktoś jest ciekawy. Myślę, że tutaj przedłużać nie będziemy. Szafka gotowa, cichy domek, tak jak widzicie, dwie półeczki, tyle wystarczy. Także ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film komuś pomógł. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!